Hej!
Cześć, witaj na kanale.
Misia?
I ja, dziś jest środa.
Czyli misia gro.
Gra... A w co gra... Mhm. Ty, ale Edek, co ty robisz?
Ja? No to ja, no jak to misia gra? No to gram.
A w co ty grasz, przepraszam?
Na fletę jakieś.
Gram na flecie, ale na razie mi nie wychodzi. Najlepiej to gram na nerwach.
No właśnie, chyba mnie osobiście.
Chyba. Ej no, weź na luz.
Ja też mam.
Nie.
Ze. Wow, ale ty to już masz sprzęcicho.
Matko. W mordę jeża.
Mm. Uuu.
No. Mmm,
Mm.
A ty?
Edek.
A ja cię wiecie co?
To jak taki fakir. Wow.
Właśnie, za...
Dobra, fajne to jest.
No.
Musimy chyba się bardziej podszkolić, nie?
No chyba, bo jak na razie coś wam to obojga idzie ciężko.
Ej, misia, a co dzisiaj grasz?
W takie, w taki Superman, on skacze po pieniądzach.
Tak, po pieniądzach.
Wow, lubię, ta gra jest superowa.
Wow.
Tak, a widziałeś ją?
Mhm. No, wiem chyba na czym polega, ej, no
Mm. Tak, na czym?
To powiedz.
jasne.
No właśnie.
No, tam trzeba pokonać różne przeszkody i się bardzo szybko poruszasz, tak biegniesz i zbierasz forsę.
A wiesz, co tam nawet jest? Rzucam tam, jakby to się tam go napala i on skacze tam.
Tak, a, dobra, to za chwilę widzowie zobaczą, co zagramy.
Wysoko. A najpierw pozdrawiam naszych widzów.
Widzów. Edek pozdrawia z nami?
No jasne.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Papi L P S.
Dominika Czarneckiego.
Pozdrawiamy Grozie Ros.
Pozdrawiamy Olgę Kubisz.
Anitkę M S P.
Hello. Pozdrawiamy serdecznie Lollipop z M S P Baran. Fajnie, że nas oglądasz.
Pozdrawiamy Tęczowa Tęczówka.
Super nazwówka.
No.
<laughs>
Max Misia.
Ej, misia.
Max Miś.
Miś, miś, misia. A teraz hejka dla Emilki Cackowskiej. No i Marek trochę popełnił gafę, ale sorki.
Mm.
Zdarza się, nie? No.
No pewnie.
No.
Wybaczka i nara. Cześć.
Pozdrawiamy Klaudię Nadolnik.
Pozdrawiamy.
Maję Ilko.
I pozdrówka dla Kai Zach.
I na dzisiaj to już tyle pozdrowień, a teraz zrobimy
Pasku.
Pasku.
A teraz będziemy grać.
My grać.
Hej, to ja się z wami żegnam, no to miłej gry.
Nie, Edziu Fredo.
Nie, nie będę rozpraszał. Potem mi tylko powiedzcie o wynikach. To nara, do zobaczyska.
Na razie, Edzio.
Edzio.
To co, gramy?
No. Gramy w grę Super Hero.
Jest. Dobra, zaczynamy grę, wybieramy chłopka. Tu jest tylko jeden, co prawda, chłopek.
No, bo, bo trzeba patrzcie, bo ja mam tyle pieniędzy, a ja sobie wiecie, jakiego mieć?
Tak. Którego chcesz mieć?
Może pogłosimy trochę, nie?
I chcę tego mieć.
Tego. A to nie za sto dwadzieścia pięć tysięcy.
Albo ninja chcę mieć. R Y U Leo.
Ninja. Ninja. Dobra, to jedziemy. <coughs> Naszym hopkiem, roztropkiem. Jest. A teraz znowu głośno to jest. Nie, no masakra. O, tak jest i tak. <clears throat> Wow. Czyli kolejny raz platformówka.
Mhm.
O, jedziesz. O, magnes trzeba było ach, wziąć. I ja. Jak zwykle będę grał to schrzanie, nie? Masakra. Mm, ale powiem ci, że wprawa coraz to większa już jest. O.
I ja uratuję go.
Teraz ja? Ja pamiętam... A co to? Ja pamiętam kiedyś grałeś w tą grę pierwszy raz, to była masakra, pamiętasz?
To walcz. Hmm.
Teraz ja.
Tutaj sobie najlepiej wejdź. No i musisz dojechać do...
A żeż ty. O! W mordę jeża.
Tak?
Start. Szybki szpil. Nie, tu nie ma, bo nie mamy tych diamentów. I reklama to po prostu masakra. Jest.
Ja też nie miałam diamentów, a mi się zrobiło.
Uwaga, start! No, jak się wskakuje na ten? Tak po prostu.
No, a patrz, też można przez rurę.
Mm. Dobre. O, idziesz. I na rurę. I na rurze. O, tam był magnes, patrz.
To nie był magnes.
No ja, to był znak drogowy. Nie, no nie zrobisz nic. Teraz ja mogę?
Dobra.
Uwaga, uwaga.
Boże, to się jeszcze włącza.
Start.
No tylko do takiego, no czegoś.
Ej, ej, nie blokuj mi ręki. Orzesz, orzesz, mord...
Nasa.
Matko, jakie to jest nerwowe.
Nie no, jedziemy. Nie, tu nie ma wyboru.
Można.
No jak, jak nie mam tyle kasy? Dopiero mamy dwa tysiące. Dobra. I rura. Czemu ty miałeś rurę, ja nie miałem rury? A tam był magnes, patrz. A gdzie było to palenie gumy?
Co?
Tam taka guma się paliła, pamiętasz? Tutaj z boku taki pasek był. O... Masz to.
Maria akurat wysuń, bo jeśli blokuje ten tablet, to...
No żeż ty. Mm. Jest, co to było? Ale mam wrażenie, że on z każdą chwilą coraz szybciej się porusza, nie?
No tak.
O żeż ty. Ach, no co za pech.
No strzeliłam to wszystko.
Dobra, teraz ja.
A ile do
Teraz ja, uwaga.
Nie chcę widzieć.
No widzisz, no dobra, spoko, spoko.
Nie widzę. No i masz teraz w górę.
Wow.
Oj, oj,
A żeż ty, a żeż, a żeż ty, o w mor, o w mordę go. Co ja robię? Ej, co ja robię? No i ci wyjedzie nawet nie wiesz kiedy idzie. Nie, nie. Dobra. A ja nic nie widzę.
ja też nie widziałam.
Ale ja rury nie miałem. A patrz, magnes był znowu. Czemu ty masz magnesa, ja ich nie mam?
Marek!
No i pieniądze tracisz.
Nie!
Tak, straciłaś. Hmm. Teraz ja.
A ja tak podniosłam nogę.
Mm, balans. Uwaga.
Ej, a kto dojdzie do tego strzałowego, to musi być bardzo dużo łapek w górę.
O. Jest magnes, proszę.
A.
Mm.
Sa.
O kurde, no nie. Masakra.
Noga.
No dajesz.
A taki fajny magnesik był, nie? Tak dobrze szło. Tam był magnes. Po drugiej stronie, szybko, tu jest magnes, jest, jest. O, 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 to jest magnes.
To nie jest żaden chłopie.
Nie? A co to było?
Nie.
Co to było? A te sprężyny są dziwne. O tu. O, o nie.
Boże, Marek, może Marek, to dojdzie do tego skaczącego, to ten wygra.
Takiego skaczącego.
Do takiego jakiegoś tam, nie wiem.
Dobra.
To tutaj teraz z boku po te pieniążki.
Aha, to jest razy... Mhm, to jest razy autobus. Mogę jeszcze raz?
Nie. Nie.
No, jedziesz.
To są moje.
Tu były pieniądze.
No.
<clears throat> To są opony chyba, a nie pieniądze. A wygląda jak pieniądze. Matko, to jest nerwowe. Ło. Tu jest magnes, jest magnes, szybko, o jest, jest.
Jestem stara do tego! Wygrałam!
Ła, no nieźle, aż poplułaś ekran.
Łoczeniu.
A co to jest? Tu te pieniądze zbieraj, no, znaczy opony.
A teraz to nie da.
Koniec. Nie no, teraz obyś tego tylko nie schrzaniła, nie. Do rury. Matko, jakie to szybkie.
Ale ja wygrałam, bo ja tam trafiłam, bo on się do tego samego co ja. Proszę.
Ja nie trafię tam.
Widzowie, yy, no yy, jeżeli ty nie trafisz, to teraz ty ciągle będziesz grał.
Uwaga.
Start. Jeśli Marek ode mnie to...
Ale nie blokuj.
Teraz, teraz prościutko. No tutaj kopię. A wiesz, że ja wygrałam.
No i koniec. Matko, masakra.
No, patrz, jak ja się wyszkoliłam.
Dobra, ostatni raz, ty i ja. No, ostatni raz, ty i ja.
Marek, jak tam Marek zajdzie, to, to mm, on wygrał.
No dobra.
Jeżeli ja jeszcze raz, to, to wtedy, że ja wygrałam.
Mhm, mhm.
Jest magnes. Mm, ale się nim nacieszyłaś.
Poczekaj.
Teraz ja.
Dobra, tylko jest tutaj.
Ej, teraz moja kolej, koleżanko.
Sorry, to... Marek! Bądź ty tak zrobię.
No i razy dwa tam było, no.
No i widzisz.
Teraz ja.
Ostatni raz ja, później ty, no proszę. Mm.
Ale ostatni raz.
Dobra. O mo. Ale ej, dlaczego tu?
Ostatni raz. Magnes, magnes. No, nieźle.
Ej, jeżeli, tato, jeżeli ktoś
Dobra. Ostatni raz, teraz ja. A dobrze, krótkie na pewno.
nie chce, to musisz do tamtego.
Jak się wskakuje na te rury?
A. O. Marek, teraz ja cię poprowadzę. Mm, dobrze. Tak, chłopie.
Orzesz, orzesz ty.
Tam był magnesior!
Już niepotrzebny. Dobra, kończymy?
Czekaj, czekaj. I wiecie co? Bo ja...
Ale ostatni raz już gra.
Ej, ty też.
Nie, ja już nie gram.
No proszę.
No ty. Dobra, ostatnia gra Michaśki i kończymy ten odcinek. Stało się. Kończymy?
Tak.
Odgwizdane.
To w dzisiejszym odcinku to już tyle. Jak się wam film podobał, to dajcie łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby kanał subskrybować, no i nie zapomnij o łapeczku przy subskrypcjach.
No i dajcie nam łapki w górę, tak dla przyjemności. No i widzimy się już jutro.
No. Ej.
Świeżaki, super zwierzaki z naszej paki.
No. No.
I będziemy e, pokazywać kolejne karty.
Ej, a wiecie, że... A ja mam różową całą zapełnioną.
Tak? Dobra. To było takie odgwizdanie na koniec, to widzimy się już jutro. To na razie.
Na razie, pa!